Może trochę inny filmik, trochę mamy mały bajzel, bo tutaj jest remont cały czas jakby, mechanika i remonty. Eee, coś tak trochę od zaplecza. Też nas gdzieś tam wszyscy, jak do nas przyjeżdżają, się zachwycają, że mamy szmateksy, jak ja to mówię, czyli co to jest? Właśnie dzisiaj dojechał świeży transport. Eee, mamy takie ściereczki, słuchajcie, mamy to podpisaną umowę z firmą, która nam te ściereczki czyściwa dostarcza, także mamy jakby wymogi tak naprawdę ochrony środowiska spełnione. Mamy takie ściereczki, podpisaną mamy umowę z firmą. Jest to firma mewatex. Dostarczają nam, jak widzicie, pojemniczki. Zaraz przemyjemy sobie ten pojemnik, bo ja lubię. Mamy dwa. Tu jest jeden, tu jest nasze zaplecze i tu jest drugi pojemniczek. Ten drugi dojechał do nas jako nówka funkiel rok, rok temu. I to jest, my go wykorzystujemy jako czyste, do czystych ściereczek. Tu sobie zaraz przerzucimy czyste ściereczki do środka i, i zrobimy jakby z tym porządek. Mamy ładnie oznaczone, czyściwo czyste, brudne. Tutaj zaraz wjedziemy, tylko musimy najpierw wymyć. Dlaczego tak robimy, że przerzucamy? Normalnie zasada jest taka, że używamy ściereczki, tu mamy brudne, wyprowadzamy, firma przyjeżdża, zabiera, pach, dają nam drugi pojemniczek z czystymi ściereczkami, wjeżdżamy, tu mamy puste, tu wyciągamy i tak w kółko. Tak to wygląda. My sobie zawsze robimy tak, żeby mieć ten chociaż jeden pojemniczek czysty, bo widzicie sami, jaki przyjechał brudny ten pojemniczek. Także to sobie jakby wyczyścimy. Także mamy tutaj, widzicie, jeszcze się filmik nagrywam w czasie, gdy jest u nas właśnie V-Starek. Teraz tak, mamy też takie fajne czyściki do napędów w ofercie. Mamy małe trochę zagospodarowanie duże terenu, jak ja to mówię. Na razie trochę syfu musi być, żeby potem mogło być ładnie. I co? Zmywamy, odtłuszczamy, żeby to chociaż ładnie, słuchajcie, wyglądało. Aczkolwiek cudów nie zrobimy z tych pojemników, bo one są strasznie szczochrane życiem. Ale czyścimy je. Widzicie, jakie są brudne? Zawsze chociaż trochę będzie czystsze, przyjemniejsze dla oka. Nie będzie tak kło, jak będzie stało na naszym terenie. Także czyścimy, wjeżdżamy, przerzucamy. I to tyle. Jak chcecie więcej wiedzieć takich filmików, to jest taki filmik, na, nagramy go jakby próbny, czy takie rzeczy was interesują, nie? Bo co mogę powiedzieć? Mm. Są dwie firmy w Polsce, znaczy pewnie jest więcej, ale firm, o których ja słyszałem, to jest właśnie mewatex. I jeszcze druga jest, teraz niech sobie przypomnę, Druga się nazywa... Kurczę, teraz mi z głowy wyleciało, ej. Widzicie, bo te filmiki są właśnie nagrywane z głowy. Nie ma przygotowanego scenariusza, nie ma żadnych tekstów, dialogów, które mam mówić. B I M, firma B I M. O, właśnie, są dwie. Nie wiem, czy mogę zareklamować? Mogę. Tylko w naszym obszarze niestety firma B I M nie działa. Jest tańsza, także jak jesteście gdzieś z obszarów Nowego, znaczy Nowego Śląska, he, Śląska, to jak najbardziej możecie sobie do nich się odezwać. Wy są tańsi na pewno od Mewy. To już wam mogę powiedzieć. Słuchajcie, są tańsi na pewno. Także to możecie mieć pewność. Jak to wygląda, słuchajcie? No właśnie. Umowa jest podpisywana tak naprawdę na cały rok. To jest właśnie trochę, trochę niefajne, bo cały rok jakby musimy mieć to u siebie. Można wypowiedzieć umowę na przyszły rok trzy miesiące przed końcem roku. No jeżeli w styczniu się obudzimy, że jednak nie chcemy, no to niestety lipa. Firma się tłumaczy tym, że no muszą wszystkie papiery przygotować, to wszystko na dany kolejny rok i tak dalej, i tak dalej. Nie mi to oceniać. Na pewno jest to wygodniejsze, słuchajcie, bo jakby mamy, mamy, o zobaczcie, jakie ubabrane. Mamy e, dostarczone czyściwo, nigdzie nie muszę jeździć, nic ważyć, nic sprawdzać, no bo powinno być według przepisów zważone, to powinienem kupić, mieć dokument, że kupiłem, czyli faktura, kupuję, e, użytkuję, potem jak e, wywożę, to znowu cały rok to ważyć, e, pilnować tego wszystkiego, rozliczać wszystkie dokumenty, bla bla, na koniec roku trzeba to zgłosić do ochrony środowiska bodajże, czy gdzieś, nawet nie wiem, wam powiem szczerze, nie interesuję się tym za bardzo. Nie interesuję się tym, bo mam firmę, która to robi. Jest to droga, drogi biznes, bo samemu gdybyście sobie to yy, przygotowywali, byłoby na pewno taniej, bo tak naprawdę zależy, ile kto używa tego czyściwa. U mnie jest najtańszy, słuchajcie, abonament. To na styczeń dwadzieścia cztery, bynajmniej na mojej starej umowie jeszcze zostało na warunkach z zeszłego roku. Yy, tak naprawdę wychodzi dwieście, bodajże, jeżeli dobrze teraz pamiętam, czterdzieści sześćdziesiąt złotych na miesiąc. Za takie czyściwo. No jest trochę, nie? Ale wiecie, przyjeżdżacie swoimi sprzętami do mnie. Nie mózgam waszych motocykli jakimiś starymi szmatami, w których mogą być opiłki, bo też się tak zdarzało. Nie, nie ma nic z tym związanego.
Nic się nie musimy martwić, tak? Przyjeżdża czyste, pach, pach, pach. Trochę się ubrudzi od oleju, wyrzucam do pojemnika. To jest prane, czyszczone chemicznie, czyli teoretycznie ochrona środowiska jest zachowana w stu procentach. Także jakby się o to nie martwię, tak? No jest to kosztowne, no bo dwieście sześćdziesiąt złotych, jak sobie policzycie na cały rok, to jest prawie trzy tysiące. Trzeba, trzeba wydać na, na to, żeby to było tutaj i żeby to fajnie wyglądało, ładnie. Bo też nie ukrywajmy, zawsze to ładnie wygląda, niżeli jakieś kartony ze starymi szmatami. Jeżeli chcemy fajny wizerunek mieć firmy, to, to jak najbardziej. I teraz co? Tu mamy pojemniczek, odkładam sobie tu szmateczkę. Fajne są te pojemniki, wam powiem, bo tak, macie zasuwy, zamykacie, cyk, cyk, cyk. Pojemnik zamknięty. Może stać na dworze. Niekoniecznie, niekoniecznie musi być zamknięty, słuchajcie, w środku. To jest też fajne, bo możecie go sobie mieć właśnie w środeczku, na dworze, gdzie wam pasuje. Jest szczelny, woda wam się nie wleje, jest uszczelniony. Fajnie, naprawdę pod tym względem to jest rozwiązane. Teraz tak, bierzemy całe to czyściwo, czyli nasze szmatki. A właśnie, ja najrzadszy, mam najrzadszy styl, styl, najrzadsze e, terminy odbioru, czyli u mnie są odbierane, teraz już nie pamiętam, co trzy miesiące, czyli cztery razy w roku. Tak. No to mi to wystarcza. Jeżeli macie częstsze, o matko, jeżeli macie częstsze odbiory czyściwa, to macie yy, tak naprawdę większą kwotę. Wiadomo, im częściej, tym to wszystko niestety musi kosztować. Także to też musicie mieć na uwadze, gdybyście sobie brali, jeżeli macie duże firmy, warsztaty. O, zobaczcie, jakie fajne są, czyściutkie. Fajne są te ściereczki, wam powiem, fajnie chłoną oleje. Opiłków nie spotkałem jeszcze przez ten cały rok, co miałem wymieniane. Niektóre są szczochrane życiem, no ale to już wiadomo, wszystkiego nikt nie jest w stanie upilnować, ale w sumie teraz naprawdę ładny transport przyszedł, bo prawie jak nówki. I tą brudną, co wycieraliśmy sobie pojemniczek, wrzucamy tutaj. Przyjedzie za trzy miesiące firma po odbiór i to ładnie odbierają. I mamy to zamknięte, widzicie, w fajnym miejscu. No trochę zajmują miejsca te pojemniki, ale jest. Jakbyście sobie brali że częstsze odbiory, no to wiadomo, to musi to kosztować trochę więcej. <clears throat> Co jeszcze? Eee, nie wiem, jak to wygląda, bo wiecie, w internecie są różne opinie, ludzie krytykują, że ło, firma Mewa, że to jest B, że to, sram to, że, że jest same problemy z tą firmą. Przez rok czasu Powiem wam, z tą firmą nigdy nie miałem problemu. Jak coś potrzebowałem, jakiś dodatkowy pojemnik, bo najpierw był karton, przyjechało wszystko jakby w jednym pojemniku i był karton. Że jakby w kartonie były czyste szmatki. Napisałem do nich, że potrzebuję, bo yy, nagrywam też filmiki jakieś tam bla bla bla, social media. Bezproblemowo dosłali, bez żadnych kosztów, bez niczego, przysłali ekstra kurierem to wszystko. Dodatkowo słuchajcie, chciałem karteczki, to jak tu widzicie, czyściwo, brudne, czyste. Też mi to dosłali bez najmniejszego problemu. Także nie, nie miałem problemu nigdy z tą firmą. Kierowcy dzwonią, słuchajcie, na maila dostajecie informację, kiedy będzie odbiór czyściwa, nie ma żadnego zaskoczenia. Kierowca za każdym razem dzwoni, dostajecie tak naprawdę terminy z tydzień przed, dostajecie informację, kiedy będzie odebrane, w jakich dniach, bo to są dwa dni. Tak jak tutaj, to zawsze są dwa dni. Kierowca do was dzwoni na początku dnia, że tam, nie wiem, po piętnastej będzie, czy tam o czternastej, czy wam pasuje, pasuje, pach, pach, odbiera. Nic nie musicie podpisywać, także tak naprawdę nie musi być, być was w domu, żeby to ktoś odebrał. I to tyle, słuchajcie, tak to wygląda. Nie wiem, jakie są problemy, bo ludzie też mówili, że są problemy ze zrywaniem umowy i tak dalej. Ja nie zrywałem jeszcze umowy z tą firmą, także nie wypowiem się co do tej kwestii. Co do reszty użytkowania mogę się wypowiedzieć. Także na filmikach pojawiają się czyściwa tej oto firmy. Nic nam za ten filmik nie płacą, nikt nam nie daje rabatów czy bonusów. Płacimy jak zwykli użytkownicy. Po prostu chcemy wam pokazać od kuchni to, co mówiłem, filmiki z serii od kuchni. Może to wam się spodoba. Gdzieś tam przynajmniej na filmikach dużo tak naprawdę takich większych firm. Nie wiem, czy oglądacie programy T V N Turbo, to bodajże Przemek Szafrański też ma te pojemniki, więc albo to jest firma Mewa, albo B I M. Także teraz też z tych firm korzystają, inni, inni tak samo, także możecie sobie to posprawdzać. Często się pojawiają te pojemniki. Także taka ciekawostka, nie? Myślę, że wam się to spodobało. Jak nie, piszcie w komentarzach, czy chcecie takie filmiki od takiego zaplecza, jak to wygląda, czy nie. Czy wam się to podoba, czy może nie, daj sobie spokój. Nie chcemy tego oglądać, wrzucaj tylko mechanikę, bo wiem, że się fajnie to wszystko rozwija, kręci, ale też żeby to było, nie? Także tak to wygląda. Może będą dalsze filmiki, tu jeszcze będziemy drzwi przerabiać, wstawiać okna w drzwiach yy, warsztatowych, yy, budować cały system pneumatyki, butle, wszystko na tym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy chcecie takie filmiki, bo tutaj też na wiosnę jest trochę planów, rozbudowa szafek, roz-, ten. Także tak to wygląda, bo widzicie, tutaj stoi Stoliczek, który był zrobiony jakiś czas temu przeze mnie, trochę teraz został zmodyfikowany. Będzie to do spuszczania olejów z silników, z zawieszenia. Pach, wylewamy, tu postawiamy sobie zawieszenie, wylewa się wszystko. Na razie to jest taki ala magazynek. Widzicie pianki montażowe, stary czajnik, znaczy stary, jeszcze działający laser. Wszystko tu jest poukładane, no bo to wszystko jest jakby pod ręką, bo tu cały czas się dzieje. Także jak chcecie coś więcej zobaczyć, to dajcie znać. A na razie kończymy. Mam nadzieję, że wam się podobał taki filmik, krótki, dwanaście minut. Od tak. Pozdrawiam.